Witam w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Mistrzostwa Sportowego imienia Staudingera w Szklarskiej Porębie. Zespół Szkół Ogólnokształcących składa się z czterech szkół. Z Liceum Ogólnokształcącego, Liceum Mistrzostwa Sportowego, Gimnazjum i Gimnazjum Mistrzostwa Sportowego. Najstarszą szkołą jest Liceum Ogólnokształcące, które w przyszłym roku będzie obchodziło swoje 25-lecie istnienia. A jeśli chodzi o część ogólnokształcącą, w szkole przede wszystkim rozwijamy przedmioty ścisłe i przyrodnicze i w tych przedmiotach odnosimy dość duże sukcesy, które potwierdzone są przede wszystkim wysoką zdawalnością matury oraz wysokimi wynikami z przedmiotów na maturze rozszerzonych.
Ta szkoła daje mi duże możliwości w nauce, no i też mogę w wolnym czasie dużo różnych zajęć rozwijać dla siebie. Dodatkowo wybrałem tą szkołę, ponieważ ma duże wyniki, wysokie wyniki, no i przede wszystkim bardzo dobrze przygotowuje do matury, a atmosfera w tej szkole według mnie jest bardzo fajna, nauczyciele są bardzo wyrozumiali, no a koledzy, no to koledzy zawsze pomogą.
Myślę, że po prostu profil dla mnie jest idealny. Szkoła jest w takim miejscu też dosyć przyjemnym, tak? Nasza miejscowość jest bardzo fajna. Ogólnie chodziłam tu do gimnazjum i bardzo dobrze się czuję w tej szkole. Nauczyciele, jak i uczniowie są bardzo mili, wyrozumiali, także tutaj nie ma żadnego problemu.
W zeszłym tygodniu byliśmy na zajęciach terenowych, na których zebraliśmy skrzek żaby, no i dzisiaj uczniowie badają materiał pobrany.
W naszej szkole można również rozszerzyć geografię. Wielu z nas korzysta z tej możliwości.
Nasza sala wyposażona jest w nowoczesne komputery, jak można zauważyć. Poza lekcjami jest umożliwiony dostęp do nich, możemy korzystać z nich na zajęciach dodatkowych, bądź też kiedy nauczyciel ma czas.
W naszej szkole zajęcia rozszerzone odbywają się w grupie kilkuosobowej, żeby uczniowie po prostu lepiej się przygotowywali do matur. Dodatkowo nasza szkoła jest chyba jedyną szkołą, w której uczniowie sami sobie dobierają swoje rozszerzenia, nie jest to narzucane przez dyrektora czy przez nauczycieli. To właśnie te rozszerzenia, po prostu każdy uczeń to, co go interesuje, sobie wybierze, no a później dzięki temu będzie miał lepsze wyniki na maturze.
Osoby, które chcą rozwijać swoją pasję, mogą tutaj przychodzić w trakcie, po szkole. To jest taka specjalna sala właśnie artystyczna.
W części sportowej realizujemy program szkolenia sportowego w biatlonie, w biegach narciarskich, w badmintonie i w lekkiej atletyce.
Nasza baza poza szkołą to jest tak jak teraz tutaj stoimy na nowo wybudowanej trasie nartorolkowej. Trenujemy tutaj na nartorolkach, również na nogach. No i jest to jeden z najbardziej tutaj wykorzystywanych terenów. Mamy również boisko wielofunkcyjne, na którym trenujemy różne treningi ogólnorozwojowe, trenują tam także lekkoatleci, a w wolnych chwilach, takich jak poza szkołą, poza treningami, gramy tutaj w piłkę, w nogę, <laughs> w kosza. W Jakuszycach trenujemy praktycznie cały rok, nawet lato. Biatloniści jeżdżą tam strzelać, my jeździmy tam biegać na nogach, w zimę oczywiście na nartach. Jeździmy także do Jeleniej Góry na trasy, gdzie można trenować na nartorolkach, a także jeździmy oczywiście na obozy, gdzie nasze przygotowanie jest już naprawdę mocne.
Aktualnie znajdujemy się w naszym kantorku, tak zwanym. Jest to pomieszczenie, gdzie przechowujemy swój sprzęt, mamy tu swoje rzeczy, nasze wyposażenie, narty, kije, pokrowce na karabiny, rolki. Tu ogólnie spędzamy początek swojego treningu.
To jest tak, że przychodzicie do szkoły, dostajecie sprzęt, który przez lata użytkujecie?
Tak, mamy dostosowanego pod siebie. Jest to sprzęt, który jest dostosowany do nas. W naszej szkole jest ogólnodostępna siłownia. Możemy wchodzić tutaj tylko pod nadzorem trenera. Można przychodzić tutaj, szlifować swoją formę, przygotować się do sezonu zimowego.
Na WF-ie można grać w piłkę, robić przewroty w przód, skakać przez kozła, a również trenować, tak jak robią to badmintoniści.
Szkoła dysponuje dwoma internatami dla uczniów sportowców, oddzielnie dla liceum, oddzielnie dla gimnazjum. Mamy też własną stołówkę, gdzie prowadzimy wyżywienie całodniowe dla sportowców. Mamy również sklepik szkolny, rozdajemy również jabłka. Po naszej szkole oprowadzali Was Patrycja Rutecka, mistrzyni Polski w biatlonie, członek kadry narodowej biatlonu, Michał Skowron, mistrz Polski w biegach narciarskich, członek kadry narodowej w biegach narciarskich oraz Przemek Kozik i Emilia Wołoszka, liderzy samorządu uczniowskiego.